No i jak wspominałem wcześniej, gdzieś tego swojego białego niedźwiedzia zaposiałem, więc musiałem zacząć szukać godnego zastępcy. I pewnego dnia pisze, czy tam dzwoni do mnie tata i mówi: młody, słuchaj, ale znalazłem gościa, koleś z Legii Cudzoziemskiej, robi noże, ja pierdykam, ale on robi noże, weź zobacz, zamówiłem, trzeba pół roku czekać na jego nóż. No i faktycznie mija jakiś czas i przychodzi. Już nie chcę pomylić modelu, bo ma ich kilka, ale to jest generalnie NS jakaś cyferka, czyli nóż survivalowy. No i powiem szczerze, że jak tata mi go tak pokazał w chacie, to tak mówię, taki fajny, ale taki, no tak w ręce leży średnio. Tak leży trochę lepiej, no ale nie zawsze operujemy w ten sposób precyzyjnie, tylko czasami coś potrzebujemy normalnie robić. Gruby jak biały niedźwiedź, prawie wielki jak biały niedźwiedź. Mówię, obczaję. Pan Grzegorz PRZĄDKA.
Od zawsze interesowało go wojsko, długie lata był w harcerstwie, jego pasją jest survival i ma hopla na punkcie noży. Wyjechał do Legii Cudzoziemskiej, gdzie służył 8 lat. Najpierw jako spadochroniarz na Korsyce, później wyjeżdżał na misję do Kosowa, Dżibuti, na Wybrzeże Kości Słoniowej i do Gabonu. Potem ponad 2 lata spędził w Gujanie Francuskiej, gdzie zrobił staż instruktora survivalu.
No coś tam wie, ale przede wszystkim znalazłem w jego ofercie też coś dla siebie. Znalazłem przede wszystkim nóż większy niż ten, który ma mój tata.
That's quite big. Impressive.
Perfekcyjnie trzyma się go tak, zwłaszcza że tutaj jest troszeczkę inaczej wyprofilowana ta rękojeść. Jest wielki i właśnie przechodzi u mnie testy. Ten nóż taty wymuskany odłożę, bo mój tata z survivalem to ma tyle wspólnego, co ja z piłką nożną. Ten nóż u niego leży w gablocie. Ja nie mam pojęcia, po co trzymać, nie wiem, Ferrari w garażu i nim nie jeździć. Także odkładam, żeby się przypadkiem nie porysował. A jak mówiłem wcześniej, ja sobie zamówiłem następcę dla białego niedźwiedzia. Wbrew pozorom nie był to ten nóż, tylko ten. Jest to pirania, również wykonana przez pana Grzegorza. Bardzo mi zależało na tym, żeby był czarny, mega mi się podobały tutaj te czerwone detale. I muszę przyznać, że naprawdę są to noże, które są mega godnym zastępstwem, ale wciąż nie są idealne. Przede wszystkim, kiedy zamówiłem sobie piranię, to zamówiłem ją w skórzanym pokrowcu, bo mi się bardzo podobał. Już teraz wiem, żeby tego nigdy więcej nie powtórzył i troszeczkę odradzam. W sensie, jeśli to jest nóż, który trzymasz sobie przy spodniach, przy pasie, tylko że trochę jest na to za duży, to ten skórzany pokrowiec da sobie radę, bo faktycznie zamontujemy sobie do pasa, ale to jest naprawdę wielkie. Zobaczcie, jaki to jest wielki kawał pokrowca. Natomiast z fajnych rzeczy, każdy pokrowiec jest wyposażony w taką małą kieszonkę, do której można sobie coś włożyć. Każdy pokrowiec jest wyposażony w krzesiwo. Każdy pokrowiec jest wyposażony w środku w takie plastikowe wygrzewane z PCV, whatever, nie mam pojęcia co to jest, ale takie specjalnie ręcznie wyprofilowane jakby w środku etui, że ten nóż sobie możemy wklikać, nie musimy go tu niczym zawijać, zapijać. I jak widzicie, możemy nim napierdalać i ten nóż nie wypada. Natomiast chcemy go wyjąć i bierzemy, robimy klik I już jest. Także to jest rewelacyjne. Absolutnie rewelacyjne rozwiązanie i za to dozgonny szacun. Natomiast ogólnie sama skórzana pochwa, no w moich sytuacjach jest dosyć ciężka w użytkowaniu, więc ten nóż raczej noszę do takich zadań, powiedziałbym, suchych. Natomiast jako alternatywę właśnie dla tych zadań suchych, no bo mówię, tu mi się ten nóż spodobał, chciałem go zobaczyć pierwszy raz. One są robione na zamówienie, na nie się czeka naprawdę po kilka miesięcy, więc człowiek też jako tako nie ma na początku możliwości obejrzeć tego z bliska. To tego nie wiedziałem, więc zamówiłem właśnie drugi nóż, czyli ten i już z taką taktyczną, wojskową pochwą. Naprawdę wygodna w użytkowaniu, również idiotoodporna, wodoodporna przede wszystkim, nie trzeba specjalnie ani tego impregnować, ani się tym przejmować. No i po prostu bardzo pięknie spełniła moje oczekiwania. Tutaj również mamy ten sam system, klika, wklikujemy, możemy tym nożem no i nic się z nim nie dzieje, naprawdę. To już nie wiem, co by trzeba było zrobić. Raz mi wypadł, ale to chciałem, wiecie, tak rzucić z tego, no to już siła fizyki zadziałała, no musiał wypaść, ale tak w normalnym użytkowaniu, skakaniu z tym, bieganiu i tak dalej, no to absolutnie nie ma takiej możliwości. Tutaj przede wszystkim ten system mocowania, to mi się bardzo podoba, bo ja sobie to mogę wtedy mocować na tych takich pasach do mocowania plecaku. Bardzo często mam tak, że jak mam plecak, to ten nóż po prostu mam gdzieś z boku w taki sposób przyczepiony do tego plecaka, że ja tylko ręką go właśnie wypycham sobie z tego klika i już go mam, więc to mi się bardzo podoba to rozwiązanie, jest dla mnie bardzo wygodne. Tradycyjnie nie mogło zabraknąć trytytek, które tutaj fajnie się mieszczą w tym. No a w kieszonce jeszcze dodatkowo noszę taką ręczną piłę do drewna, która może mieć więcej zastosowań niż tylko piłowanie gałęzi. W każdym razie domyślnie tutaj ta kieszonka jest na taki klikacz również i to jest chyba domyślnie na jakieś tam urządzenie do ostrzenia noża, tak zwaną osełkę. No niemniej jednak, już tutaj te noże NS właśnie w tej kordurze jakby wojskowej, w tym pokrowcu, no to jest absolutna liga i te noże już, jak mogliście wcześniej zobaczyć na przybliżeniach, troszeczkę są już porysowane, pojechane, no bo ja faktycznie jak kupuję sobie narzędzia, to je zajeżdżam, no bo uważam, że od tego narzędzia są, żeby służyły człowiekowi, więc testuję ich wytrzymałość, zwłaszcza że naprawdę nie są to tanie rzeczy. W tym momencie chyba między 500 a 600 zł trzeba położyć za taką kosę. No i przede wszystkim też właśnie czekamy na nią bardzo długo. Co już mogę powiedzieć? Praktycznie są to noże z dożywotnią gwarancją, w sensie nie do końca wiem, co by trzeba było zrobić, żeby je zepsuć. Piach, słona woda, błoto, ogień, węgle rozżarzone, zasada dźwigni, batonowanie drewna, przerzucanie kamieni, kopanie dziur, kopanie rowów. Nie wiem, no naprawdę nie wiem, co by trzeba było zrobić, żeby te Noże zepsuć. One są bardzo estetycznie wykonane, bo to muszę zaznaczyć, że z największą dbałością o drobne szczegóły, więc fajnie, że jest to ręczna robota, a jednocześnie tak bardzo dokładna i szczegółowa. Natomiast właśnie przez to, że te noże są tak estetyczne, to od razu bardzo szybko na nich widać ślady użytkowania, tak jak na przykład tutaj od razu widać, że się ściera ta czarna powierzchnia, czy tak jak tutaj na tym też już widać te takie zarysowania, że ta fajna taka matowa, jakby lekko perlista powierzchnia schodzi. No ale umówmy się, no albo to stoi w gablocie, albo to służy do pracy. A jeśli mówimy o pracy, to te noże nie mają sobie równych. Albo może i mają, ale jestem dumny, że jest to polska ręczna robota. Zbijaki do szyb w różnych wersjach. No, siła uderzenia z tego noża jest niesamowita z racji na swoją wagę i wielkość, więc naprawdę wszystkiego rodzaju różne prace typu batonowanie drewna, czy nie, prawie rąbanie drewna i tak dalej. Nie wiem, rozwalanie kości w zwierzynie takiego dzika to tak wyfiletowany. Zastosowana jest żołnierska myśl techniczna, te noże zostały stworzone do zadań specjalnych, one mają przetrwać, więc jeśli szukasz sobie noża, który będzie wielki, gigantyczny, przeznaczony do survivalu, nieprzerysowany i nieprzehypowany jak niektóre amerykańskie produkcje do kupienia w sklepach, to gorąco Tobie polecam. Naprawdę jest to świetnie wykonana robota. Uwierzcie mi, że to, co zobaczyliście na tym filmie, to jest promil tego, co te noże w pierdziel dostają ode mnie. To jest promil. One są katowane. Jak na katowane noże, to naprawdę uważam, że są w rewelacyjnej kondycji. Nie szczerbią się. Czasami też trzeba je troszeczkę z rdzy w oleju wyśmigać, ale jak na to, do czego są przeznaczone i stworzone, to naprawdę nie można nim nic ująć. Słuchajcie, dzisiaj udało mi się pokazać Wam moje noże daily i moje noże do pracy. W poprzednim odcinku mieliście jeszcze osę, która jest takim nożem totalnie uniwersalnym, troszeczkę takim zastępstwem dla Bokera. Kiedy nie noszę Bokera Magnum, zazwyczaj mam przy sobie osę. A jeszcze w innym filmie pokazywałem Wam swój nóż nurkowy. Także można powiedzieć, że jeśli chodzi o noże, które używam do pracy i na co dzień, no to temat jest prawie wyczerpany. Dlaczego prawie? Bo jeszcze zostały moje noże stricte do zabawy, czyli różnego rodzaju rzutki, karambity, motyle, które poniekąd też bardzo często w pracy wykorzystywałem. No ale już nie ma co się oszukiwać, są to raczej noże do zabawy. Dlatego o nich będzie osobny odcinek, a ja Wam bardzo dziękuję, że ze mną tutaj byliście przez tyle czasu. Piszcie komentarze, lajkujcie, subujcie, bawcie się dobrze i do kolejnego z fartem.